Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Dobra, no i mamy coś w Europie oczywiście. Czy to są drewniane chaty, czy to jakaś taka po prostu ciemna cegła? Bo jak ciemna cegła, o, <laughs> zgaduję, że czerwona, jeśli cegła, no to wtedy jakąś Belgię mógłbym klikać. O, jest dość ciepło jednak. Dobra, pójdę jakoś tak i zobaczymy. To były Niemcy, ma to sens. I to pewnie były takie ciemne cegły? Czerwone, brązowe. W każdym razie na północ Niemiec to pasuje. Pick-up turecki. Sporo takich pagórków bez drzew, co jest częściej na wschodzie. Tu się chyba olej wydobywa, ciekawie. No i to był wschód, tylko bardziej na południu. I mamy Argentynę. RN95, czy to jest do znalezienia? Na pewno jest. 9, 5, 8, 9, 5, ok. Nie wiem, jaka to będzie prowincja dokładnie, ale jakiś szybki line-up. Tutaj nie siedzi. Tutaj bardziej. Ten kąt tak mniej więcej. Jest ciepło. Ale czy aż tak północno? No aż w Formosa bym raczej nie wchodził. O, gdzie ja zgubiłem tą drogę, dobra. No on też tego szuka. Tutaj mamy kąt. Niby pasuje. 5K nie zrobię i tak, bo tutaj jest jeden zakręt, drugi. W sensie mógłbym szukać, ale to już mi się nie chce. Wydaje mi się, że i tak jestem blisko. Tak jest. Wolałem nie dawać czasu. A to było na tym zakręcie, okej. To w sumie miało sens. I Rosja prawdopodobnie. Mamy krótką antenkę zablurowaną, co raczej wskazuje na zachód, no, zachód Rosji. Nawet trochę wyżej. No chyba tylko na zachodzie jest krótka zablurowana. Tu jest taki pas mniej więcej, gdzieś tu. Okej, tam też? Na wschód od Kazania? A to tego nie wiedziałem. Chyba że tam w paru miejscach jest, bo w większości to jest jednak ten zachód. Dobra. Czy tu jakieś Bałtyki? Bo moim zdaniem mają sens. Tak, znak nie jest na żółto wypełniony, więc Szwecja, Finlandia od razu odpada. Norwesko to też mi nie wygląda, znak też chyba nie jest za bardzo norweski. Ale jest taka dość gruba czerwona obwódka, więc Łotwa. To jest to, co mi przychodzi na myśl i moim zdaniem ma to sens. Bo Litwa, Estonia mają cieńsze obwódki, te czerwone. No i to była Łotwa.
Japonia. Okej, mamy te szaro-białe reflektory. Ogólnie jak szarą obwódkę mają te reflektory, to jest to ta część północna. Na północ od Tokio w każdym razie. No nie licząc Hokkaido, bo Hokkaido ma te zwykłe czarno-żółte. No okej, to nie był zły guess, chociaż ten przeciwnika był lepszy. Indie. To takie suche. Czy to może być Rajasthan? Moim zdaniem tak. Mamy te roślinki z Rajasthanu. Nie bardzo je tu widzę. Chociaż nie, te są takie... Nie no, się chyba nie mam co zastanawiać, tak szczerze. Słupów żadnych nie widzę ciekawych. O właśnie, mogły być jakieś z Gujaratu, te dziurawe. Ale no, żadnego nie widziałem. Co my tu mamy? Nie masz kierunkowego. Chociaż ja i tak z tymi kierunkowymi w RPA to się nie czuję zbyt mocny. To chyba RPA. Czy nie? Wydaje mi się, że tak. No. Nie wiedziałem. W sensie nie wiedziałem, czy klikać bardziej na południu tu, bardziej tu na wschodzie, więc taki bezpieczny guess. No ale mnożnik mnie niestety pokonał. No Europa. Chciałbym ten znak z drugiej strony zobaczyć, ale tak po kształcie to mógłby być niemiecki na przykład. Który mamy rok? Mamy rok 23. Właśnie w tym roku zaczęli robić zdjęcia w Niemczech, więc to mogą być Niemcy. I moim zdaniem jest to spoko guess, patrząc na to też, że mamy sporo takiej czerwonej cegły. Chyba że to by były belgijskie znaki, bo tam chyba też są w tym kształcie. Dobra, nie wiem, wydaje mi się, że zostałem w Niemczech i to było dobre. Takie górki, to trochę nietypowe. Znaczy nietypowe. No mamy prawdopodobnie Kanadę, chyba że jakieś USA. To też biorę jednak pod uwagę. Co? Słup z Ontario? Jakiś taki dziwny strasznie. No niby tak. Kurde. Takimi górami? Trochę to dziwne. Co to był za troll? W sensie... <laughs> No normalnie bym tam klikał. Bo tu jakieś górki to tu są, tylko nie wiem gdzie dokładnie, nie miałem czasu skanować. W sensie, że w Ontario chyba jakieś są. Ale słup... No nie wiem. Niby był z Ontario. No teraz mamy betonowe ośmiokątne, czyli Meksyk. Jest tu jakikolwiek numer telefonu? Tu jest. Zaczyna się od piątki, czy to nie jest początek? Tu może być początek jeszcze z lewej, tam zasłonięty.
Ciekawe góry. No bo jeśli piątka, to bym klikał gdzieś przy stolicy. Ale to wygląda trochę bardziej północno niż stolica. MA? To może być od jakiegoś regionu? Nie no, bez sensu by to było. Bo od czego? Michoacan? Nie. Chociaż tam by się chyba mogły zaczynać od piątki numery, ale no wygląda mi to bardziej północno. Te góry to nawet trochę pod Monterrey mi idą. Więc no nie wiem, spróbuję bardziej na północ. To były góry z Monterrey, okej. Aż tak sobie nie zaufałem, bo jednak tylko kształt widziałem, nawet nie kolor tych gór. I mamy Rosję. Pytanie gdzie? Trochę wajbuję północnym Kazachstanem, gdzie mamy tutaj krótkiego B-type'a. I to w sumie... No tak, to dookoła Kazachstanu jest ta antena. No i tam też trochę dalej, ale tak naprawdę prawie wszędzie dookoła Kazachstanu też. Więc wydaje mi się, że ten guess jest nawet spoko. W sensie nie powinienem tu stracić za dużo, jeśli w ogóle coś stracę. O, stracę. I tak ponad 1000 straciłem. To było jednak bardziej na zachód. Nie wiem, wydawało mi się bardziej to południowe jednak. Przy Kazachstanie coś. No dobra, kwadratowe słupy. Są kropki na całej wysokości, więc Tajlandia. Gdyby były tylko na górze, to wtedy Sri Lanka. Czy mamy numer telefonu? No nie mamy. Jest trochę czerwonej ziemi, więc północny wschód może. A nie, mamy wysokie izolatory. To ciekawe, bo mają chyba 7 pierścieni albo 8. No w każdym razie nie 6, tylko więcej. I to jest głównie na południu. Mamy to południowe drzewka gdzieś. Nie widzę, ale w sumie oleiste palmy pasują. Te ariki nie wiem gdzie rosną. Chyba na południu też. Okej. Dobra, pierwsze co mi przyszło to Indonezja i po słupach ewidentnie... No to jest Indonezja po prostu. Most trochę w stylu tych mostów na Kalimantanie. Z taką różnicą, że często te takie no, pobocza, w sensie te takie jakby wąskie chodniczki często są na Kalimantanie, zwłaszcza południowym, na zielono malowane. Tutaj tego nie ma. Okej, kształt dachów jednak wskazuje mi na Sulawesi. Że tu jest no taki kształt. Tak jak kursorem jadę, ciężko to trochę wytłumaczyć słowami, mogę po prostu pokazać.
No to są pole skandynawskie, mamy po bokach krótkie linie przerywane, więc to będzie Szwecja. Już tylko tutaj mamy. A tu jest jakiś zjazd, ale nie, nie, tam dalej też są, więc chyba ufam temu. Czyli jak Szwecja to troszkę wyżej raczej. Nie wiem jak bardzo. To były długie? Bez szans. Chociaż może? <laughs> Nie wiem. Wydaje mi się, że krótkie, no ale... Krajobraz w sumie pasował bardziej. To jest to, co myślę, że to jest? Chwila, no to jest B-type. Jedziemy na południe, czyli jak mamy... To jest ta droga, tak? Dobrze kminie? To chyba niżej, czy jak to było? Dobra, nie wiem, zobaczymy. No to była ta droga. Tylko kurde niżej, jakbym dał trochę niżej, to bym było dobrze <laughs> i bym wygrał. Namibia, let's go! Let's go! Since coś tam, D3600 B75? No właśnie pytanie, co to jest? Czy to jest B75? Dobra, mogę tego poszukać. Sintsabis. Na tym zoomie zobaczę, nie zobaczę. Na tym... No on też skanuje na stówę. A ja totalnie w region guessowanie tego nie potrafię. Nic zupełnie nie wiem. A na tym HP to by się przydało coś znaleźć. Sintsabis. No to istnieje? Ja to po prostu nie zauważyłem. Jest też droga D3600. One są jakoś ułożone. Tu są 2000, 1000, czyli wyżej? No to niby rośnie w górę. Okej, mamy 3... Rośnie w górę, ale mądre zdanie. No patrz. <laughs> No halo, to już jakby wjeżdżamy w... Co to? A nie, to jest inny region po prostu. Dobra, ja myślałem, że to inny kraj przez chwilę z jakiegoś powodu. Dobra, i to się powinno krzyżować z B... To pewno nie z B10, to nie jest 10, to jest piątka. Chyba. Chociaż już nie wiem. Tu jest jakiś zakręt. Jedziemy na wschód i to tak w lewo odbija, więc to nie to. O! To już bardziej. I mamy na wschód to skrzyżowanie, więc w teorii tutaj. Ale w teorii, a w praktyce to zobaczymy.
Mam to, let's go. I dobrze, że to mam, bo dzięki temu wygrałem. GG. I mamy Stany, prawdopodobnie. Speed limit, więc tak, w Kanadzie by było maksimum napisane. No jest zresztą flaga Stanów. Tam kolejna, nie wiem, co tam jest napisane, jakiś lake, więc niewiele to daje. Mamy jakąś blachę. Chyba nie bardzo. I mam lekkie ścinki za to, więc... No nic. Jakieś Ohio. Myślę, że nawet bezpieczny guess. Dobra, Michigan. Spoko. Znowu mamy Stany. No i gdzie? No teraz chyba trochę bardziej na... Chociaż nie, miałem mówić, że na południe, ale jednak sporo drzew iglastych, więc chyba tym razem bardziej na zachód po prostu pójdę. A nie, mogę zostać w tym Ohio. Słupy z Indonezji. Z West Sumatry? Chyba tak. Tu jest West Sumatra, gdzie ja klikam. Sporo tych olejnych palm to pasuje pod Sumatrę generalnie. A z tym słupem to chodzi o to, że jest jeden... Dobra, o nic z nim nie chodzi. <laughs> No w każdym razie powinno być tak, że jeden izolator z lewej, jeden z prawej, jeden na środku. I tam takie dwa bardzo stromo w górę idące wsporniki metalowe, te cienkie. Teraz mamy Norwegię z tymi liniami przerywanymi i się zastanawiam, czy iść w południe, bo mam pomysł, żeby tu kliknąć, ale to trochę chore, w sensie chyba tak nie zrobię. To nie do końca mi te górki tak wyglądały. Po samym krajobrazie rozumiem guess w Islandię, ale po tych liniach po bokach i po aucie, bo nie było ani białe z długą anteną, ani pick-up, to są jedyne, jakie jeżdżą w Islandii, no to to nie mogła być po prostu Islandia. Teraz mamy Węgry? Z tym chevronem? Chyba? Nie wiem. Wydaje mi się, że on tam jest, chociaż rzadko go widuję. No i to były Węgry. Rumunia ma tak jak w Polsce, czyli że czerwona strzałka na białym tle. No i zresztą wiele innych krajów w Europie też takie ma. Ale Węgry akurat mają odwrotnie. No i się nie odczepią od tych Stanów niestety. Nie przepadam za region guessowaniem tego, ale to drzewo, chyba świerk to jest. Chociaż nie, w sumie to nie wiem, co to jest. Nie będę udawał, że się znam. No ale w każdym razie o to często jest w jakimś Oregonie, no ogólnie północny zachód. No tylko czy sobie ufam wystarczająco. Akurat blachy nie widać, a szkoda. Blacha z Oregonu jest dość charakterystyczna.
No dobra, zaryzykuję i zobaczymy. Jak to będzie wschód i on będzie wiedział, to mogę tu równie dobrze zginąć. W sensie przegrać. Nie, że... No i tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. No spoko. No i dobra, to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.